Cześć dziewczyny, witam Was już na kolejnym treningu naszego wyzwania BRZUCH MARZEŃ. Dziś zrobimy dużo ćwiczeń cardio, a na końcu zrobimy sobie ćwiczenia wzmacniające brzuch. Tak jak już wiecie, mówię to praktycznie na każdym treningu, aby mieć płaski brzuch, nie wystarczy robić setek ćwiczeń wzmacniających. Również trzeba spalać tkankę tłuszczową, która znajduje się na naszym brzuchu. I nie tylko, bo niestety, ale nie ma magicznego sposobu, który usunie nam tkankę tylko i wyłącznie z brzucha. Także teraz zaczynamy od ćwiczeń spalających tkankę tłuszczową, a następnie zabieramy się za ćwiczenia wzmacniające. Oczywiście będę pokazywała wersję początkującą, zaawansowaną. Pierwsze ćwiczenie będzie bieg w miejscu, osoby początkujące maszerują. I jedziemy 30 sekund. Nie dodałam, że ćwiczymy 30 sekund. Każde ćwiczenie. Następnie zaczynamy od razu kolejne i nie robimy przerw. No to jedziemy. Dawaj, dawaj, 30 sekund. Biegniemy. Jeszcze chwila. Dawaj, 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 dawaj. Nawet jeżeli nie biegniesz, tylko idziesz, to energicznie. Uwaga i pajace. Hops, hops. Osoby zaawansowane. Pajace. Bez podskoku, czyli step touch. Ok, a zaawansowane skaczą. Hops, hops. Bardzo proste ćwiczenia. Jeszcze hop, hop, hop. Dawaj, dawaj. Osoby początkujące też energiczne ruchy. Tempo, cały czas ma być tempo. Uwaga. Następne skręty. Hops, hop, hop, hop. Osoby początkujące na rękę. To, co już znacie, czyli mocne skręty w talii, a nie w kolanach. Zaawansowane jadą. Hops, hops, hops. Jeszcze moment. Dawaj, dawaj. Hops, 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 hops. Dobra. Ok, i następne. Osoby początkujące bez podskoku. Jeszcze. Hop, hop, hop. Dawaj. Jeszcze moment. Jeszcze. Hops, Hops. Zaawansowane jadą. Mocno wyskok. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Uwaga. I biegniemy. Od początku. Osoby zaawansowane biegną, początkujący idą. Wysoko kolana. Wysoko kolana, początkujące. Hop, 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 hop. Zaawansowane biegną. Dawaj, dawaj. Jeszcze. Już zaraz kończymy. I będą pajace oraz step touch. Jedziemy. Hops, hops. Początkujące. Cały czas rączki pracują. Zaawansowane pajace. Hops, hops. Jeszcze, jeszcze. Dawaj, dawaj. Dasz radę. Jeśli masz zadyszkę, to o to chodzi. Trzeba troszkę pomęczyć się. Jeszcze. Ok, podskoki ze skrętem. Albo merengę. Hop, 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 hop. Mocne skręty w talii, mocne, mocne. Nie w kolanach, a w talii. Dawaj, dawaj. Słuchajcie, mam aż 3 serie tych ćwiczeń. Jeszcze moment. Uwaga, łokieć kolano. Hops, hops. Zaawansowane skaczą. Zaawansowane skaczą wysoko. Jeszcze. Hop, hop, hop. Początkujące spokojnie. Jeszcze. Góra, góra, góra. Jeszcze moment. Dawaj, dawaj. Nie poddawaj się. Uwaga i biegniemy. Biegniemy. Cały czas biegniesz. Dasz radę. To jest ostatnia seria tych ćwiczeń. Czas leci szybko. Trening jest krótki. Także jedziemy. Hop, hop, hop. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze chwila. Uwaga, pajace albo step touch. Jeszcze. Początkujące. Bez podskoku, ale też energicznie. Energicznie. Zaawansowane jadą. Góra, góra. Jeszcze momencik. Hops, hops.
Uwaga, skręty. Mocne skręty. Jeszcze chwila. Hop, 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 hop. Jeszcze, jeszcze. Początkujące. Mam nadzieję, że pamiętają. Mocno merengue. Mocno się skręcasz. Jeszcze moment. Dasz radę. Wierzę, że dasz radę. Hops, hops, hops. Uwaga, zatrzymaj się. Zaawansowany, mocny podskok. To jest opcja początkująca i zaawansowana. Hop, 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 hop. Dziewczyny, jedziemy. Cały czas, cały czas. Jeszcze. Hops, hops, hops. Jeszcze moment. Oddychaj. Uwaga. I marsz. Maszerujemy. Dobra, mam nadzieję, że już porządnie jesteś rozgrzana i możemy przejść teraz do ćwiczeń na macie. Dobra, mata. Kładziemy się na plecy i jedziemy zwykłe brzuchy. Dłonie za głową i jedziemy na dwa. Góra, góra, dół, dół. Raz, dwa, dół, dół. Ręce szeroko. Patrzysz się do góry i mocno, mocno odrywasz łopatki. Popatrz, nogi trochę szerzej niż biodra. Nie ciągnę głowy. Delikatnie jeszcze. Raz, dwa, dół, dół, góra, góra. Jeszcze. Raz, dwa. Jeszcze raz. Uwaga. I teraz idziemy 3 na raz. 1, 2, 3 i dół. 1, 2, 3, dół. Jeszcze. 1, 2, 3. Cały czas jedziesz ostro. I pojedynczy, szybciej. Góra, dół. Mocne spięcia. Góra, dół. Góra. Dawaj jeszcze. Góra. Góra. Hops, zostajesz w górze i tylko pulsik. Puls, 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 puls. Jeszcze. Uwaga i trzymasz. 4, 3, 2. I teraz patrzcie. Hops, na przemian ręka. Hops, hops, hops. Jedną ręką podtrzymujesz głowę, a drugą daleko sięgasz za kolano. Jeszcze. Hop.
Zrobimy jeszcze 4, 3, 2 i 1. Ok, teraz jeszcze jedno ćwiczenie. Ręce wzdłuż tułowia, unieś nogi do góry i jedziemy. 1, 2, 3. Minimalnie pupa i nie pomagamy sobie rękoma. Minimalny ruch. Możesz sobie za karę ręce położyć na brzuchu albo za głowę, żeby na pewno nie podpierać się rękoma, nie pomagać sobie. 1, 2, 3. Zwróćcie uwagę, to jest minimalny ruch. 1, 2, 3. Jeszcze. 1, 2, 3. Dawaj, dawaj. 1, 2, 3. Świetne ćwiczenie na oponkę na dole. Jeszcze moment. 1, 2, 3. Zrobimy jeszcze 8 razy. 1, 2, 3. Jeszcze. 1, 2, 3. Zobaczcie, dziewczyny, to nie ma być taki zamach. To nie jest to ćwiczenie. Nie chcemy rozwalić sobie odcinka lędźwiowego. Dobra? Powoli. 1, 2, 3. Jeszcze. 1, 2, 3. Jeszcze dawaj. 1, 2, 3. Ostatni. 1, 2, 3. Okej. Super. Dziewczyny, mam nadzieję, że jesteście zgrzane, że jesteście mokre. Trening bardzo krótki, około 10 minut, ale jak widzicie, daje popalić wzmocniony brzuch. Troszkę popracowałyśmy nad spalaniem tkanki. Także bardzo dziękuję Ci za ten trening i zapraszam już jutro na kolejny. Pamiętaj, żeby zostawić komentarz, łapkę w górę i jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, to zasubskrybuj mój kanał. Bardzo Ci dziękuję.